Witam serdecznie, Hubert Konarski. Rozpoczynamy kolejny sezon Okiem doradcy Agrii. Poprzedni sezon dla sadowników był ciężkim sezonem. Problemem były nie tylko szkodniki czy patogeny, ale również problem z dostępnością do siły roboczej, ceny prądu, dużo też mówiło się o tak zwanej nadprodukcji. Jednak sezon handlu ostatnie miesiące pokazały, że tak naprawdę problemem polskich sadowników nie jest nadprodukcja, tylko odpowiednie zagospodarowanie owoców. I widzimy to właśnie w ostatnich miesiącach, że tak naprawdę chociażby przetwórstwo jest w stanie każdą ilość surowca zagospodarować. Problemem eksporterów jest obecnie brak dobrej jakości owoców, które można by z sukcesem eksportować na dalekie rynki. Także widać, że wiele w naszych sadach w kolejnych latach może się dziać, może się zmieniać. Musimy tylko odpowiednio podejść do tej produkcji i odpowiednio ją zagospodarowywać. Zaczynamy sezon. Widzimy, że pomimo ochłodzenia w końcówce marca czy na początku kwietnia, w ostatnich dniach, kilku, kilkunastu dniach ta wegetacja mocno przyspieszyła. Końcówka marca, początek kwietnia to były też dni z przymrozkami. Te temperatury w rejonie grójeckim spadły do nawet minus 9 stopni. W sadach ziarnkowych większych uszkodzeń, jeżeli chodzi o pąki kwiatowe, nie obserwujemy. Jednak na przykład w sadach pestkowych, zwłaszcza w czereśniach, te straty są dosyć dużo, nawet połowa pąków jest w tym momencie uszkodzona i w tych sadach pestkowych te przymrozki na pewno będą miały wpływ na plonowanie. W sadach ziarnkowych na razie tych strat nie ma. Nie wiemy, co się dalej wydarzy, jednak od wielu sadowników słyszymy i też w wielu sadach obserwujemy, że jest duży problem z odpowiednim zapąkowaniem. Ten problem występuje głównie w odmianach z tendencją do przemienności owocowania w Ligolu, w Jonagoldach, ale również na przykład na wielu kwaterach Idareta, gdzie te plony były ostatnio rekordowe. Też ten poziom zapąkowania nie jest satysfakcjonujący. Jak to przełoży się na plonowanie, będziemy mogli oceniać gdzieś w okolicach kwitnienia, ale musimy też zwrócić na to uwagę, że sytuacja w poszczególnych kwaterach będzie się różniła i też tą strategię co do nawożenia, co do ochrony, co do przerzedzania też, czy stymulowania zawiązania będziemy musieli podejmować indywidualnie dla każdej kwatery. Połowa kwietnia, końcówka kwietnia to zawsze jest ten okres, kiedy rozpoczynamy tą już intensywną ochronę przeciwko parchowi. I obecnie jest nie inaczej. Ostatni weekend to czas pierwszych infekcji. Zazwyczaj były to słabe infekcje.
I tak naprawdę wykonanie zabiegów preparatami kontaktowymi, zapobiegawczych zabiegów było zupełnie wystarczające. Presja parcha zazwyczaj największa jest tuż po kwitnieniu, kiedy dochodzi do bardzo silnych infekcji. Obecnie kontynuujemy ochronę preparatami kontaktowymi. Tutaj w tym momencie w fazie zielonego pąka, w której większość kwater się znajduje, preparaty oparte na ditianonie są odpowiednie do zabezpieczania. Powinniśmy te zabiegi wykonywać jak najbliżej opadów deszczu, ale możemy przyjąć, że 2-3 dni przy obecnych temperaturach, które się obniżyły, 3-4 nawet dni, to jest taki okres bezpiecznej, skutecznej ochrony przeciwko parchowi, bo wiemy, że ta tkanka zielona cały czas przyrasta, tej tkanki pojawia się coraz więcej i po prostu te zabiegi musimy wykonywać regularnie, właśnie żeby te nowe przyrosty ochronić. Faza zielonego pąka jest to też czas, kiedy powinniśmy dokonywać lustracji w sadzie pod kątem chorób. Na pewno taką chorobą jest mączniak i tutaj w odmianach podatnych, w Idarecie, w Jonagoldach, chociażby też w odmianach letnich, w Paulerecie, możemy już obserwować porażone pąki przez mączniaka. Do tego porażenia doszło jeszcze w ubiegłym sezonie. I obecnie też jest to czas, w którym tą intensywną ochronę przeciwko mączniakowi powinniśmy prowadzić. Preparaty kontaktowe, preparaty siarkowe do kwitnienia to cały czas odpowiedni moment na te preparaty, ale również produkty już o działaniu wgłębnym, produkty, które będą nam chroniły przed mączniakiem. Też to jest dobry moment na zastosowanie. Wtedy ograniczamy presję na kolejne tygodnie czy miesiące sezonu wegetacyjnego. Lustrując sady, widzimy już pierwsze mszyce. Również bawełnica w ubiegłym sezonie była dużym problemem, więc na pewno też szkodniki w najbliższych tygodniach będą nam sprawiały dużo problemów. Faza zielonego pąka czy faza różowego pąka to jest też czas, kiedy możemy jeszcze stosować oleje. Bertone jest bezpiecznym produktem, wysokiej jakości olej z dodatkiem kondycjonerów. Możemy go stosować do fazy różowego pąka. Jeszcze w fazie różowego pąka może być bezpiecznie stosowany. Niższa dawka, 15 litrów na hektar. Nie musimy wykonywać podwójnych przejazdów, nie musimy jakoś znacząco redukować prędkości przejazdu czy podnosić ilość cieczy używanej do oprysku. Standardowo, jak przy insektycydach, 600-700 litrów wody wystarcza do dobrego pokrycia. I tak jak mówię, będą jeszcze okna pogodowe na wykonanie zabiegów olejowych. Bertone można bezpiecznie jeszcze stosować.
Co do nawożenia, nawozy azotowe na szczęście w ostatnich miesiącach staniały, więc myślę, że w tym sezonie już tych oszczędności nie będą tak sadownicy szukać na tym nawożeniu azotowym. Mamy dużo wilgoci w glebie, więc to jest dobry czas na wysiew nawozów azotowych. Tak naprawdę to jest ostatni dzwonek na wysianie nawozów azotowych. W tym momencie najlepszym wyborem będzie saletra amonowa, ponieważ ta forma saletrzana będzie szybko dostępna dla roślin. Zbliżamy się do kwitnienia, który jest okresem, w którym sady potrzebują najwięcej tego azotu. Jest to proces, który wymaga dużo energii, jest procesem energochłonnym, więc wtedy zapotrzebowanie roślin sadowniczych na azot jest bardzo potrzebne. Jeżeli spóźnimy się z tym wysianiem nawozu, widzimy to nieodpowiednie zapąkowanie, wtedy będziemy na pewno zmuszeni do dodatkowego nawożenia dolistnego, czy nawozami azotowymi, czy też produktami, które już mają komplet składników, czy komplet substancji odżywczych, jak chociażby preparaty algowe czy aminokwasowe, folik askowigor, folik aminowigor. Mówię, w tych kwaterach, gdzie są widoczne uszkodzenia, gdzie jest widoczne słabe zapąkowanie, tam raczej będziemy starać się stymulować zawiązanie, co w ostatnich dwóch sezonach tak naprawdę czego nie musieliśmy robić. Zwłaszcza że przeglądając niektóre prognozy pogody, modele pogodowe, na najbliższe kilka dni jest zapowiadane ocieplenie. Pewnie dojdziemy do fazy różowego pąka, a za kilka dni ma się znacząco ochłodzić. I to może nam też zachwiać czy zaburzyć ten proces kwitnienia. O tym będziemy musieli pamiętać. W tym momencie to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do oglądania kolejnych materiałów.